Te ozdoby nie są przypadkowe, zostały wykonane przez dzieci naszych pracowników w konkursie tego, co dzieci znalazły z przedmiotów, które są bezużyteczne. I zobaczcie, jak można z takich rzeczy, które teoretycznie nadają się do wyrzucenia, można stworzyć wspaniałe ozdoby. Życzę Wam, aby te nadchodzące święta były dla Was radosne, pogodne, spędzone w rodzinnej atmosferze i przede wszystkim spokojne i zdrowe.
Święta Bożego Narodzenia to moment spotkań z bliskimi, wspólnego zasiadania przy stole. Życzę Wam bliskości i radości z tych spotkań. Nowy rok będzie rokiem wyzwań dla naszej firmy. Życzę Wam dużo wspólnych sukcesów zawodowych, a także sukcesów w życiu osobistym. Ale przede wszystkim życzę Wam zdrowia, bo w czasie pandemii wiemy, że jest najważniejsze.
Świat zmusza nas do ciągłej gonitwy. Życzę, aby w ten wyjątkowy czas znaleźć choć chwilę spokoju i odpoczynku. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie dla spółki czasem wyzwań. Życzę, aby był dla nas wszystkich rokiem szczęśliwym, pełnym sukcesów tych zawodowych, jak i osobistych. Wszystkim nam życzę tej prawdziwej dziecięcej radości, nie tylko przy otwieraniu prezentów, ale każdego dnia.
Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Święta te to okres szczególny i wyjątkowy. To czas spędzany głównie z rodziną, to wieczerza wigilijna i związana z nią tradycja łamania się opłatkiem i składania sobie nawzajem życzeń. Dlatego też przyjmijcie proszę i przekażcie swoim rodzinom najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia, wszelkiej pomyślności i, a może szczególnie w tym niezwykle dynamicznym, zmieniającym się otoczeniu i świecie, spokoju.